W filmiku X zero zero trzy wyszukiwałem cen, korzystając z funkcji indeks oraz podaj pozycję. Tamta metoda zakładała, że każdy kod towaru ma podanych pięć rodzajów cen. Tutaj mamy troszeczkę inne dane i przy niektórych towarach brakuje niektórych cen. Na przykład przy towarze o kodzie B L T E C brakuje ceny hurtowej dwa. Tamta formuła niestety tego by nie obsłużyła i przypisałaby złą cenę. Spróbujmy napisać formułę, która zadziała na takich danych. Będzie mi potrzebna kolumna pomocnicza, w której stworzę złączenie kodu towaru i nazwy ceny, która, które to złączenie będę później wysz-, wykorzystywał przy funkcji wyszukaj pionowo. Do dzieła. Aby złączyć teksty dwóch różnych komórek, wystarczy napisać prostą formułkę. Adres jednej komórki and adres drugiej komórki. W ten sposób uzyskam, jak widać, takie mało sensowne złączenia, ale je będę, będę wykorzystywał tylko przy wyszukiwaniu. Tę kolumnę będzie można później ukryć. Nazwę ją pomocnik, chociaż nazwa nie jest konieczna. Ustawiam się przy pierwszym towarze, przy cenie zakupu i napiszę odpowiednią formułkę. Skorzystam tym razem z funkcji wyszukaj pionowo. Powiem tej funkcji, aby wyszukiwała cenę zakupu dla towaru o kodzie B L R Y S. Um, kolumna pomocnicza, którą stworzyłem wcześniej, um, będzie nam potrzebna do tego, aby w tej kolumnie właśnie wyszukiwać odpowiedniego rodzaju ceny dla odpowiedniego kodu towaru. A w jaki sposób? Jako szukaną wartość powiem, aby Excel stworzył sobie zbitkę, biorąc kod towaru i dołączając do tego nazwę ceny. Muszę odpowiednio poblokować te adresy, abym mógł tę formułkę później skopiować w dół i w prawo. Także adres komórki i dziesięć powinien być zablokowany w ten sposób, natomiast J dziewięć powinien być zablokowany w ten sposób. Jeżeli zaznaczę te dwa adresy, nacisnę przycisk F dziewięć, aby oszacować tę formułę, no to jak widać powstanie taka zbitka. kontrol Z, aby to cofnąć. To będzie nasza szukana wartość. Średnik, tabela tablica, czyli obszar, w którym Excel będzie wyszukiwał tej wartości, to oczywiście ta tabelka z danymi. Zaznaczam ją poczynając od kolumny, w której mam te zbitki, czyli od komórki B siedem Aż do, aż do co najmniej do wartości, ponieważ w tej kolumnie wartość będę, w tej kolumnie wartość są ceny, które będę chciał przypisywać, czyli co najmniej do tej kolumny. Ctrl Shift strzałka w dół, aby rozszerzyć ten obszar do samego końca. Blokuję oczywiście ten zaznaczony obszar. Średnik, numer indeksu kolumny, um, czyli informacja dla e, funkcji wyszukaj pionowo, w której kolumnie jest e, wartość, którą ta funkcja ma e, przepisywać. E, Wystarczy policzyć. Pierwsza kolumna to jest kolumna pomocnik, następnie jest kod towaru, nazwa ceny, typ ceny i wartość. I w tej kolumnie są te wartości, które chcę wyszukiwać, więc jest to raz, dwa, trzy, cztery, piąta kolumna. Dlatego numer indeksu kolumny w funkcji wyszukaj pionowo to będzie piątka. Średnik i ostatni argument. Potrzebujemy wykonywać dopasowanie dokładne, czyli fałsz, ewentualnie, ewentualnie zero. Albo fałsz, albo zero. Funkcja wyszukaj pionowo obsługuje. Zatwierdzam tę formułkę i mogę ją skopiować w dół i w prawą stronę. Przy tych mm, cenach, których brakuje, jak widać, pojawiły się błędy, czyli towar o kodzie B L T E C H nie ma ceny hurtowej dwa. To się oczywiście zgadza. Jeżeli teraz te błędy chcemy obsłużyć, to należy opatulić w cudzysłowach funkcję wyszukaj pionowo, funkcję na przykład jeżeli błąd. Spróbujmy. A ustawiam się, ustawię się na samym początku, użyję funkcji jeżeli błąd i a wartością dla tej funkcji będzie całe to wyszukaj pionowo, ponieważ z tej funkcji wychodzą w niektórych przypadkach błędy, także wartość dla tej funkcji już mam. Średnik i wartość jeżeli błąd, czyli co ta funkcja będzie wykonywała, jeżeli wystąpi jakiś błąd. Więc w cudzysłowach wpiszę na przykład brak danych. Zamykam nawias, akceptuję tę formułę i jeszcze raz skopiuję ją w dół i w prawą stronę. A w ten sposób w przypadku brakujących cen mam wyświetlany tekst brak danych.